Okej, witam was w kolejnym odcinku. Jest no już prawie środek dnia, bo przygotowywałem się powiedzmy na tą kolejną wyprawę do jaskini. Trochę pochodni wziąłem, mam trochę drewna i no po prostu idziemy. Wziąłem chlebki, mam nadzieję, że tyle starczy, jakby co to zupki będziemy <laughs> muszę robić, tylko byśmy musieli znowu te czerwone grzybki znaleźć. Lecimy tam, gdzie byliśmy w poprzednim odcinku, trzeba tam wszystko sobie pooświetlać po pierwsze, no i po drugie tam dalej wszystko zobaczyć, bo jednak ta jaskinia była całkiem spora. Dobra, to najpierw pójdziemy tutaj na prawo i już nas dźwięk jaskini przywitał, bo tutaj już byliśmy, tylko kwestia oświetlenia głównie. A może przy okazji jeszcze coś przegapiliśmy, więc no. <laughs> Squid! Tam patrzę, co to jest, a to squid. Ciekawe. Wezmę tego węgla, bo patrzyłem, to jednak nadal mało mamy, jak wszystko oddawałem do skrzynki. Żelazo to tam, żelazo to kompletnie się nie trzeba martwić, mamy stack bloków, to nie wiem, jakbyśmy beacona może robili, ale no w tej wersji się nie da. E, nie wiem, chyba w jed... Jezus, ile tu... Co tu jest? Ile tych squidów? Chyba w jeden trzy dopiero dodali beacony. I to już nie w becie, tylko zwykłej jeden trzy, nie? Więc trochę tych wersji było, trochę tych wersji było. <laughs> W ogóle też jest ta jedna taka ala zapomniana wersja, czyli jeden dziewięć pre-release, beta jeden dziewięć, bo pamiętam, że u kuzyna ją zainstalowałem pierwszy raz, bo ja miałem jeden osiem, grałem sobie na jeden osiem, potem ja już miałem od razu jeden zero. W ogóle swoją drogą pamiętam coś takiego, że grałem na wersji jeden zero jakiegoś parkura, po czym była aktualizacja na jeden jeden i zacząłem grać na wersji jeden jeden, a wersja jeden jeden wprowadzała takie coś, że dawało się po lianach wchodzić. I jak parkour był przystosowany pod jeden zero i był zrobiony z, ozdobnie z lian, to potem na jeden jeden zacząłem sobie cheatować, bo <laughs> zacząłem po lianach chodzić na tym parkurze. To było wspaniałe. Ale no, pomogę wam tu, nie bójcie się, squidy, już nie musicie się męczyć. I właśnie pamiętam, że potem już na tych wyższych wersjach, jak już były, nie wiem, jeden dwa pięć, e, tego typu, to pamiętam, że kuzynowi zainstalowałem Minecrafta i on wtedy miał wersję jeden dziewięć pre-release. Grałem u niego na tamtej wersji i pamiętam, że na tamtej wersji była na przykład wioska, ale one były puste, że, że tam nie było villagerów jeszcze. Potem w którymś chyba prelease'ie, bo tam było parę tych prelease'ów, wyszło, że jakby były villagery z jakimś napisem nad głową, nie wiem, jakieś coś typu tested, coś, coś tam chyba, jak dobrze kojarzę, ale tak kompletnie tak z głowy teraz to mówię, bo nie wiem, tylko wiem, że coś mieli nad głową i, i no, i, i generalnie dużo osób nie wie, że była w ogóle taka wersja. Nawet ci, co grali na tamte czasy, to nie wiem, czy aktualizowali na tą wersję, bo ja na przykład, o, złoto, ja na przykład jak grałem, to ja skipnąłem tą wersję i tak de facto tylko o niej się dowiedziałem u kuzyna, że jest taka wersja jak jeden dziewięć pre-release. Nie wiem, czy ta lawa zejdzie cała na dół, wątpię, bo na tej wersji się buguje. <laughs> Tak mnie to denerwuje, ale nic z tym się nie da zrobić na tych wersjach, dopiero w nowszych to naprawili.
Zaleję to wodą. Będzie chyba najlepiej. To zniknie. O! I to tyle w tej jaskini. Teraz idziemy tam tą jakby w drugą stronę, nie? Przez wodę. Trochę tego złota zawsze jest do przodu, mimo że mało. W poprzednim odcinku aż dwanaście złota zdobyliśmy, teraz sześć, a ja potrzebuję trzy staki. Mega dobrze. Tu będzie okropnie się wychodziło. Tak już będzie lepiej. A! O, no dobra, lapis sobie wezmę. <laughs> To fajna jaskinia. Słyszę zombie, ale to jest nade mną. Nie ma nigdzie nic tu, tu, tam, nie wiem, w lewo sobie pokopię. Ale nie chcę iść w górę, bo w górę nie będzie właśnie złota i tak dalej. A przydałoby mi się głównie złoto. Ale już jest noc, czyli ten odcinek może być krótszy, ale jest też nie konieczny niż poprzedni, bo tam mniej gadałem, teraz się o tym jeden dziewięć trochę rozgadałem, bo mi tak nagle przyszła taka myśl. Nawet nie wiem dlaczego, nie pamiętam. <laughs> Eee. A ja bym chciał tu jakieś mopki zobaczyć, żeby móc się w nie wkopać. Tam na lewo są jakieś, tam jest jaskinia, to tam możemy sobie po prostu, ja się wkopię tam. Ale chyba jak tam dojdziemy, to będę też kończyć odcinek i pójdziemy... O, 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 tu się coś zrespiło przede mną zaraz, o kurde. Nagle takie nickname się pojawiły i dźwięk. O kurde, kurde. Jeszcze wodę słyszę? Oho, fajnie. To może być fajna jakaś jaskinia tutaj. Może złoto? Jakieś znajdziemy. O! Aha! Takie te... Spawner. Możemy sobie wziąć ładnie wszystko ze skrzynek. A, mm, oczywiście. Aha, jedna skrzynka aż tu jest. Może kiedyś była jedna skrzynka? Dobra, nie mam w ogóle miejsca też w E Q, więc wezmę tylko ten Mossy Cobble, bo on się naprawdę przyda... Tak? <laughs> Nie wiem do czego. Ale się przyda, na pewno kiedyś może do czegoś użyję. Bo jakby nie było, teraz chyba w Minecrafcie można... Chociaż nie, można go craftować czy nie? W sumie nawet nie wiem. Ale wiem, że to kiedyś było naprawdę najbardziej pożądany surowiec, jeśli chodzi o budowę. Bo był rzadki, był tylko przy spawnerach, a one są no takie w miarę rzadkawe, nie? Więc naprawdę zawsze jak był tylko spawner, to zawsze brałem. Jak? Jak? Nie wiem, nie, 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 nie. Kurde, bo tu jeszcze są te rzeczy, czego bym nie potrzebował. Yy, kobel. Nie, i tak to i tak potrzebuję. Dobra. Znaczy to, o, właśnie, bo sobie zjadłem, to teraz mogę wziąć yy, nitki. Tak. Tam jest woda. Także dobra, to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. Znaleźliśmy mob spawner, to całkiem nawet blisko bym powiedział. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!